Słychać wycie? Znakomicie. Śmieją się, ale jednak z poważną miną i przekąsem internauci, którzy na bieżąco śledzą działania i poczynania sejmowych komisji śledczych. Również dzisiaj agenci CBA weszli do Państwowej Agencji Inwestycji i Handlu, a na koniec, bo to razem ze sobą się wiąże, minister Wawrzyk i zaskakująca, chyba tchórzowska postawa. Były szef MSZ nie był już tak odważny, jak wtedy, gdy był ministrem. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na komentary w natemat.pl. A my startujemy od tego, co dziś najważniejsze. Jak czytamy w artykule Niny Nowakowskiej, naszej koleżanki, dziś do Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu weszli agenci CBA. Sprawa ta, nie da się ukryć, ma oczywiście związek z tak zwaną aferą wizową. To ta afera sprawiła, że dziś działa komisja śledcza w Sejmie, której przewodniczy poseł Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba, która miała dziś za zadanie przesłuchać między innymi ministra Wawrzyka. To były minister, to pisowski minister, to minister z zarzutami karnymi postawionymi przez prokuraturę i specjalny wydział zajmujący się korupcją. Chodzi oczywiście o niemałą sumę, bo ponad 500 tysięcy złotych, jakie Edgar K. w kooperacji z ministrem Wawrzykiem miał przyjąć za załatwianie, ułatwianie tego, nazwijmy rzecz po imieniu, po prostu zakupu wiz przez imigrantów, którzy w Polsce szukali pomocy. Do sprawy dzisiaj odniósł się także Marcin Graczyk, to rzecznik Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, który zapewnia, że choć kontrola i działania CBA trwają tam na miejscu, to agencja współpracuje i wydaje agentom dokumenty. Dodam też, że to faktycznie można postrzegać w kategorii cudu i pewnej zmiany standardów, a to z uwagi na to, że w wielu miejscach, gdy w Polsce jeszcze rządził PiS, nie zawsze agenci, nie zawsze kontrolerzy, chociażby jak w Orlenie, byli wpuszczani mimo tego, że mieli prawo, byli umocowani prawnie do przeprowadzania swoich działań i kontroli. Marcin Graczyk zapewnia, że te działania, choć trwają, znajdują aprobatę i zrozumienie u pracowników i urzędników działających właśnie w ramach Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. Jak rozumiemy z tego artykułu, ta instytucja ma wierzyć w to, że ta kontrola zakończy się dobrze, choć innego zdania są politycy Koalicji Obywatelskiej i ówczesnej opozycji, dziś obecnego rządu, czyli Koalicji 15 października, którzy właśnie działając w ramach tej komisji śledczej do spraw afery wizowej zlecili agentom zbadanie i tego przypadku. Czego dowiadujemy się i co robią agenci w PAIH? Chodzi o działania, które odbywają się na zlecenie Komisji Śledczej do spraw afery wizowej. Zdaniem pana Graczyka agencja wykazuje otwartość, to cytat, woli współpracować i przekazywać dokumenty. Według informacji z rządowej strony program Poland Business Harbor to To komplementarny zestaw narzędzi i usług promujący budowę sukcesu zagranicznych specjalistów z branży IT na terytorium RP w oparciu o wiedzę, nowoczesne standardy i bliskie relacje handlowe z sąsiadami oraz światem. My o tym szeroko i dużo piszemy na łamach naTemat.pl, gdzie Państwa odsyłam i zapraszam. Natomiast tu chcemy też skomentować, skąd te działania i dlaczego one akurat teraz zbiegają się w czasie z działaniami tej komisji śledczej. To oczywiście prosta sprawa dla tych, którzy śledzą politykę, bowiem mają one związek z deklaracjami i działaniami jeszcze ówczesnego rządu Prawa i Sprawiedliwości, który przymykał oko na to, że ten proceder, jaki trwał w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, po prostu miał miejsce. Demonizowali wówczas tą aferę, twierdząc, że to zaledwie kilka przypadków, podczas gdy od wielu lat wcześniej do polskiego rządu, jeszcze rządu Morawieckiego, napływały sygnały, czy to z Meksyku, czy ze Stanów Zjednoczonych, że tych wiz trochę jest za dużo udzielanych, że może być to zarzewie preludium do wykrycia jakiegoś korupcyjnego procederu w ramach działania tego resortu pod batutą właśnie ministra Wawrzyka. Wawrzyka, który dzisiaj zeznawał. A właściwie wszyscy myśleliśmy, że będzie zeznawał, bo ciężko określić zeznaniami wypowiedź podpartą przez adwokata, który to namówił swojego klienta do tego, by ten nie zeznawał. Wiem, że jest to zawiłe, ale wytłumaczę to Państwu w prosty sposób. O ile normalny świadek, który nie ma zarzutów, nie ma możliwości odmowy składania zeznań, które mogłyby go obciążać, o tyle osoba, która w toku danej sprawy, która jest przedmiotem badania danej komisji, ma takie zarzuty, wówczas taki delikwent, jakim dzisiaj jest pan Wawrzyk, ma taką możliwość, bo mógłby na przykład obciążyć samego siebie lub osobę sobie najbliższą, więc on z tego przywileju, nie ma co ukrywać, skorzystał. Jednak to też ma drugie dno, ponieważ, no jak mówią słynni, znani karniści na czele z mecenasami wchodzącymi w skład warszawskiej palestry, ktoś, kto odmawia na takim etapie składania zeznań, choć wcześniej, i tu jest klucz sprawy, zapewniał, że wyjaśni daną sprawę, to oznacza, że może mieć coś na sumieniu. Oczywiście to nie my tutaj jesteśmy od ferowania wyroków czy stawiania konkretnych tez, jednak postawa ministra Wawrzyka wywołała na Twitterze niemałe poruszenie, mnóstwo wpisów w stylu słychać wycie znakomicie, które odnoszą się do słynnych słów posłanki PiS, jaka śmiała się z posłów i posłanek opozycji, gdy to PiS dochodził do władzy. Są tego najlepszym przykładem. Szczegóły wejścia CBA do Państwowej Agencji Inwestycji i Handlu znajdą Państwo na głównej stronie naTemat.pl w artykule Niny Nowakowskiej. Skupmy się także na tym drugim wątku tej sprawy, czyli przesłuchaniu Ministra Wawrzyka. Dlaczego ono było takie ważne? Ano dlatego, że ten chociaż mógłby odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób, w jakim trybie i w jakim czasie, dlaczego znalazł się w bliskim kręgu, właściwie tym pierwszym, Edgara K., który, przypomnijmy, że odbywał już karę, nie karę, był wobec niego stosowany środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania, który został zniesiony w zamian za kaucję, czyli wpłatę, która miałaby sprawić, że nie będzie mógł opuścić kraju, mając na uwadze wysokość sumy, jaką wpłacił do prokuratury celem zamiany tego środka zapobiegawczego. Mimo tego, że pan Wawrzyk mógł to zrobić, nie skorzystał z tego i to też ma drugie dno, bo ja przypomnę Państwu, że w końcu po tym zatrzymaniu, do którego doszło w styczniu na początku roku, mówiło się głośno o deklaracji, o oświadczeniu Wawrzyka, które okazało się nie być jego oświadczeniem, a oświadczeniem jego adwokata, co myślę szczególnie może zezłościć tych, którzy głosowali na posła Wawrzyka wcześniej, bo był w końcu posłem, tak zaczął swoją karierę. Obiecywał transparentność, uczciwość, legalność, praworządność, prawdomówność i chyba nic z tego nie zostało, więc można by uznać, że wyborcy PiSu mogą mieć mu to za złe. To oczywiście czas pokaże, szczególnie internet, bo ten najszybciej weryfikuje tego typu postawy, które dziś mógł śledzić cały świat, bowiem pan poseł Szczerba, przewodniczący tej komisji do spraw afery wizowej, sprawił i orzekł, że transmisja z tego posiedzenia może być jawna, więc każdy z nas ma prawo do własnej, subiektywnej oceny. Dodajmy też, że w tym oświadczeniu, jakie wydał, już wiemy, że nie sam pan Wawrzyk, a jego adwokat, które sprowadzało się do tego, że zapewnia w nim, iż w mediach powie jak było, tuż po zatrzymaniu jak go wypuszczą, nie zrobił tego, w mediach się nie pojawił, a tournée, o którym dziś w ramach komisji mówił jego adwokat, zrobił sam adwokat, przez co chyba rozliczenie Wawrzyka nieco może odciągnąć się w czasie. Adam Bysiek, dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam koniecznie do tego, by klikać subskrybuj nasz kanał w natemat.pl. 400 tysięcy ludzi. Wow, to dzięki Waszemu zaangażowaniu nie może Was zabraknąć. Idziemy na rekord. Zróbmy 500 000 do chociażby początku marca. Zrobimy je razem. My razem dla Was zrobimy komentary, a Wy razem z nami dajcie nam znać, że lubicie ten program i klikajcie lubię to i subskrybuj. Oczywiście czekam też na Wasze komentarze, tych nigdy za mało. A ja już nie zabieram Wam czasu. Adam Bysiek, kłaniam się nisko. Dobrego i spokojnego dnia. Do zobaczenia w kolejnych komentarzach tylko w natemat.pl.